Hejka moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale i dzisiaj rozpoczynamy vlog z Meksyku. Jesteśmy w Meksyku w Tulum. Przed chwilą przyjechaliśmy, mamy wielki, piękny apartament z basenem. Po prostu nie sądziłam, że aż tak pięknie to wszystko będzie wyglądać. Cały room tour zrobię wam jutro, teraz idziemy sobie coś zjeść. Hejka moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie. Jest kolejny dzień. Eee, no i co? Wczoraj się dużo jakoś do was nie odzywałam z racji tego, że przyjechaliśmy dość późno. E, no i poszliśmy zjeść i potem położyliśmy się spać, bo byliśmy padnięci. E, no, ale dzisiaj już wstałam, trochę pospałam i mam mnóstwo pozytywnej energii. No i ogólnie powiem wam, że nagrywam teraz kamerą i trochę odzwyczaiłam się od nagrywania kamerą, bo przez całe Miami i w ogóle ani razu nie wyciągnęłam kamery, tak samo na kolonii. Może z raz, może raz, dwa, może trzy ujęcia e, nagrałam kamerą, ale tak to praktycznie cały czas telefonem, dlatego totalnie się od tego odzwyczaiłam, muszę się do tego przyzwyczaić na nowo, no bo w domu na przykład nagrywam tylko kamerą. kamerą. Także tak, no i ogólnie jeśli chodzi o dzisiaj, to pokażę Wam dzisiaj nasz ten apartamentowiec, bo to ogólnie nie jest tak do końca hotel. Widać, że tutaj po prostu każdy ma taki swój wielki dom, e, w którym po prostu ma kuchnię, łazienkę, sypialnię i swój właśnie taki prywatny ogródek z basenem. E, no, także tutaj jest właśnie kilka takich e, większych domów, kilka takich mniejszych, e, no i jest też publiczny basen. E, także e, no, myślę, że już bez zbędnego przedłużania e, czas pokazać Wam ten nasz e, apartament. Zaczniemy może od mojego pokoju, no bo tutaj właśnie się znajdujemy. E, mam po prostu piękny tarasik, w ogóle ten, ja nie, nie sądziłam, że ten cały ośrodek będzie tak pięknie wyglądał, bo jestem w nim totalnie zakochana. To jest tak ślicznie i w nocy, i w dzień, po prostu ma to taki swój cudowny klimat. Dzisiaj, jak widzicie, troszkę wieje, także fajnie, fajnie, bo gdyby bez wiatru, to po prostu dałoby się tutaj ugotować. E, taki tutaj śliczny leżaczek. Ja mam na, na balkonie widok na nasz basen, ale tutaj teraz Wam pokażę go tak z grubsza, bo jeszcze zejdziemy na dół. Wam go pokazać. O, jak widzicie, tam już moi rodzice szykują śniadanie, bo byli dzisiaj w sklepie i właśnie zrobili zakupy. E, tutaj mam takie piękne łapacze snów. Są dwa łóżka, ja śpię oczywiście tylko na jednym. Chciałam sobie połączyć, żeby spać na dwóch, ale jak widzicie, jest dziura między materacami. Mm, dalej mamy stołek, jakiś stół.
Tutaj jest szafa, jak widzicie, szafa nie jest zamykana i to jest tak, takie coś nowego, bo w sumie zawsze z tego co pamiętam miałam zamykaną szafę, a to taka nowość, także tak. No, tutaj walizki, no moje rzeczy. Tutaj mam taką przepiękną toaletkę. Po prostu jest prześliczna. Nie sądziłam, że będę miała tutaj coś tak pięknego. No i ogólnie ten cały pokój jest dla mnie, bo e, cały ten nasz apartament jest na dziesięć osób, a my jesteśmy tak naprawdę w pięć, więc mamy sporo wolnego miejsca, także tak. No tutaj mamy oczywiście um, umywalkę z, razem z lustrem, no i tutaj toaleta i prysznic. I niestety mój prysznic, ja mam, ja mam pokój na piętrze, dlatego mój prysznic jest e, pod dachem, ale na przykład na dole jedna łazienka jest po prostu pod gołym niebem, także po prostu cudownie. No więc co, tak się prezentuje mój pokój, myślę, że idziemy na dół. Tutaj naprzeciwko jest taki sam pokój jak mój, tylko że z połączonym mm, łóżkiem, łóżkiem małżeńskim, bo to jest pokój mojego brata i jego dziewczyny. I schodzimy na dół. Tak wygląda taras. Jak widzicie, są tu takie piękne trzy leżaki. Basen jest całkowicie nasz, tutaj nikt nie może wejść, to jest prywatny, bo to jest jakby taki nasz właśnie domek. Tam mamy dwie pufy. Tutaj właśnie szykujemy śniadanko i jest też taki piękny bujak. Tutaj jest pokój moich rodziców, tutaj jak widać jest ich łóżko. No i tutaj z balkonu, znaczy balkonu, to jakby tarasu, mają wyjście na, jak widzicie, prysznic. Więc po prostu super. Bierzecie prysznic pod gołym niebem. Tutaj z boku jest też wanna. Także mają prysznic i wannę. No i oprócz tego, jakby wiecie, była jakaś zła pogoda, albo, no nie wiem, jakby była jakaś zła pogoda, albo baliby się brać prysznic pod gołym niebem, czy coś w tym stylu, to mają też zwykły prysznic, jak widać pod po prostu sufitem. No i tutaj też jest ich łazienka. Tak to się wszystko prezentuje. No i tak się prezentuje salon połączony z kuchnią. Tutaj mamy telewizor, taką jakby mm, kanapę. Zobaczcie, jakie to jest w pięknym stylu wszystko zrobione. To jest kuchnia.
Tak się prezentuje. Tutaj już są owocki kupione przez nas. Kto mi powie, czy jadł kiedyś taki owoc? Pierwszy raz się z czymś takim spotkałam i jestem mega tego ciekawa. Naprawdę, nie mam pojęcia, jak to może smakować. O, złapało fokus. No po prostu jest to takie dziwactwo. To też jest po prostu inny rodzaj mango. To jest takie nasze klasyczne mango, które spotykamy też w Polsce. A tutaj mamy takie malutkie. No dragon fruit to już jest dostępny w Polsce, także wydaje mi się, że część z Was mogła go już jeść. Brzoskwinki, no to jak brzoskwinki. Tutaj jakieś też inne soczki, takie niespotykane w Polsce, tak mi się wydaje. Soczek guawa, tu jest mango nektar, tu jest pomidorowy, tu jakiś brzoskwiniowy chyba. No i widzicie, to jest dżungla, dlatego pełno tutaj, jak tylko wyczują coś słodkiego, no to oczywiście pełno będzie jakichś owocówek albo coś w tym stylu. Papaja, arbuz, banany, jajeczka. My już swoje śniadanie zjedliśmy, także super. To jest też świetny bajer na właśnie taką pogodę, jaka jest teraz. Nalewamy tutaj do lodówki wodę, która od razu nam się chłodzi i jeżeli chcemy w danej chwili chłodną wodę, to po prostu nalewamy ją sobie stąd. Tak się prezentował nasz cały apartament. Teraz jestem już po śniadaniu, idę przebrać się w strój, bo jest mi na maksa gorąco i chcę już wejść do tego basenu, który jest na naszym ogródku. Mam nadzieję, że woda nie będzie jakaś gorąca, bo po prostu zaraz się ugotuję. Lecimy na basen. Uuu.
You're no hero, so don't act like it. And please don't treat me like I'm your sidekick. Cause I watch T V, I see how life is, and it's not easy. But still I'm right here, screaming I'm good, I'm good, I'm good, I'm good, yeah. My nigga, I'm good, I'm good, I'm good, I'm good.
Drama Maya.
You're no hero, so don't act like it. And please don't treat me like I'm your sidekick. Cause I watch T V, I see how life is, and it's not easy, but still I'm right here, screaming I'm good, I'm good, I'm
Jesteśmy w markecie i zobaczcie, jakie wielkie papaje. Patrzcie, co jeszcze jest w markecie. Polska żubrówka.
Nabraliśmy kilka ciekawych rzeczy. E, niektórych już jedliśmy, niektóre nie. Mamy tutaj na przykład różnego rodzaju chrupki do mleka, na przykład Reese's. Jakieś tutaj wzięłam słodycze do przetestowania. Tego wam może nie będę pokazywać, ale są tu naprawdę różne dziwactwa. No takie serio straszne do zjedzenia. Na przykład, no to, no nie mam pojęcia, co to jest. Wzięliśmy też jogurciki. Mm, tutaj mamy picie, taką wodę smakową, e, to akurat gąbka, jakieś jogurty, soki, no także takie zakupy. Wyszliśmy już ze sklepu, byliśmy jeszcze em, w Starbucksie i teraz idziemy e, na plażę pozwiedzać trochę. To jest wejście do jednego z hotelu. Moi drodzy, kolejny dzień w Meksyku. Dzisiaj jedziemy do parku. Dzisiaj jedziemy do takiego parku, w którym będzie można pływać i zwiedzać i w ogóle tam jest wszystko zoo, cenoty, naprawdę tego jest dużo, dużo, dużo. Także myślę, że będzie fajnie, trafia nam się super pogoda, bo świeci słoneczko. Także fajniusio. No ja się teraz będę szykować, oczywiście biorę Was ze sobą i tak jak ujęcia z wczoraj będziecie mieli wszystko nagrane, także myślę, że będzie super. Także ja się pakuję i widzimy się zaraz.
Falling too fast to prepare for this. Tripping in the world could be dangerous. Everybody circling as vultures. Negative, nepotist. Everybody waiting for the fall of man. Everybody praying for the end of times. Everybody hoping they
Dojechaliśmy do parku Xcaret i idziemy. Mamy bransoletki. Już jesteśmy w parku i pierwszą atrakcją, na którą idziemy, to cenoty, jednak na razie nie będziemy w nich nurkować. Przepraszam za polskie głosy, które słyszycie, to tylko moja rodzinka. No i ogólnie właśnie idziemy teraz do cenot. Cenoty to są jakby takie, taka atrakcja, w której możesz pływać między skałami w takiej pięknej turkusowej wodzie. My na razie idziemy na pierwszą i to nie będzie tak, że będziemy mogli nurkować, tylko będziemy w łódce, także też super. No ogólnie ten park jest po prostu przepiękny, tu jest wszystko, jak wiecie, tak dziko zrobione, jakbyście byli w totalnej, totalnej dżungli, ale oczywiście jest to zrobione pod turystów.
Bo niektórzy boją się pójść w takie miejsca. My akurat jesteśmy tym typem ludzi, którzy zwiedzają, wiedzą, jakie jest niebezpieczeństwo, ale wciąż zwiedzają, bo są ciekawi świata. Ale są po prostu ludzie, którzy się boją podróżować i jeżeli jesteście takim typem ludzi, to e, przyjedźcie do Meksyku i właśnie odwiedźcie to miejsce, bo jeżeli będzie wam brakować tutaj takiej dzikości, to na pewno ją tutaj znajdziecie. To są właśnie cenoty. Piękna turkusowa woda, skałki, takie różne tunele. Spróbuję wam zoomować. O, właśnie tak. Pięknie.
Kot?
Kotek! Cześć! No malutki. A tu jest szklarnia z orchideami. Też pięknie. Jak w jakimś takim sali naukowej w Hogwarcie.
¿Cuál es la otra que, que tiene ahí el nombre, tía? La Brumilia.
Przepięknie.
Build me up, I wanna be the slip, slip, word upon your lip, lip, better that you rip, rip, break me down and build me up, whatever it takes. 'Cause I love the adrenaline in my veins, I do whatever it takes. 'Cause I love how it feels when I break the chains, whatever it takes.
I wychodzimy już z parku. Było super. Zobaczymy, mam nadzieję, że, że są fajne ujęcia i fajnie było mi pokazać ten park wam.
No i co, teraz lecimy do Starbucksa napić się jeszcze kawę, bo jest dość wcześnie, a my wszyscy padamy z nóg po tym parku. E, no i potem lecimy do naszego domku wykąpać się, bo jesteśmy w, cał, w cali, w soli, bo tutaj wszędzie jest tylko morska woda z oceanu. No i przez to po prostu wszędzie jest słona woda i wiecie, jak to po soli każdy się lepi i w ogóle. Także lecimy się wykąpać. No i co, widzimy się na miejscu. Trzeci dzień w Meksyku rozpoczęty. Ja już jestem po śniadaniu. Jestem ubrana i przyszykowana, bo dzisiaj, moi drodzy, jedziemy troszkę zwiedzać, będziemy też na plaży. Jeżeli nam się uda, jeżeli pogoda dopisze i jeżeli będą, e, będziemy mogli sobie popływać z żółwiami. Już się nie mogę doczekać, bo to jest moje marzenie. Powiem wam, że nie wiem od ilu już tak dawno chciałam popływać sobie, móc popływać z żółwiami. Mm, w sumie to tak naprawdę nigdy nie miałam takiej opcji, bo wiele razy na przykład się wybieraliśmy na jakieś takie wycieczki albo coś w tym stylu, ale akurat ja, mi, akurat mi się nigdy nie udawało. Także mam nadzieję, że dzisiaj się uda. Jak się dzisiaj nie uda, to mam nadzieję, że jeszcze się wybierzemy zobaczyć, czy będą. No ale dobra, teraz już lecę i widzimy się w drodze. Hejka moi drodzy, kolejny dzień w Meksyku. Wczoraj się do Was w ogóle nie odzywałam, ani trochę. Mało nagrywałam, ale to dlatego, że jakoś źle się wczoraj czułam, osłabiona. Nie wiem, czy to przez te, wiecie, wysokie temperatury, bo tutaj naprawdę mocno, mocno grzeje i naprawdę wczoraj już nie mogłam znieść tej temperatury. Byłam cały czas zła, wkurzona, bolał mnie jeszcze brzuch i głowa naraz, no w ogóle Masakra. E, dlatego się wczoraj do Was nie odzywałam, ale wczoraj mieliśmy taki tour. E, byliśmy w Chichen Itzy, na wiecie, na tych takich piramidach, e, w Kobie też na takich starożytnych piramidach e, Majów, także była naprawdę fajna, fajna przygoda. A jeśli chodzi o dzisiaj, to dzisiaj taki chilloutowy dzień, bo dzisiaj jedziemy sobie do Grand Cenotes, czyli takie jedne z najpopularniejszych cenot. Mamy je tutaj bardzo bliziutko, jakieś trzy cztery kilometry, coś takiego, więc dojedziemy bardzo szybko, moglibyśmy nawet pojechać rowerami. E, no ale stwierdziliśmy, że jak jest taki upał, to lepiej przyjechać się samochodem. Jedziemy na te Grand Cenoty, no będziemy tam pewnie koło dwóch godzin, trz-, no tak myślę dwie godziny. No i potem wracamy, e, i odpoczywamy nad basenem, lecimy, mm, na te cenoty.